Witam Was, widzowie, w kolejnym filmie informacyjnym u mnie na kanale. Yy, Dzisiaj chciałem Was poinformować o tym, że chciałbym zrobić coś takiego jak mm, w tym miesiącu yy, co tydzień live, czyli w weekend, i w tą sobotę startuje live'ik, więc tutaj gdzieś się Wam wyświetla pewnie ten live, nie wiem, yy, albo się nie wyświetla, nie wiem, czy go wstawię. Yy, Piosenka już była. W poprzednim filmie informacyjnym Wam mówiłem o tej piosence. Yy, piosenka Wam się spodobała. Teraz jak obejrzycie sobie ten filmik, od razu możecie wpadać na piosenkę, przesłuchać. Yy, tutaj macie gdzieś... Yy, dobra, w komentarzu Wam dam linka do piosenki. Yy, i w sumie tyle. Yy, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Weźcie sobie piosenkę. I tak jak mówiłem, live w tą sobotę o godzinie czternastej trzydzieści. Yy, czyli to jest jutro w sumie, tak? Jutro. Yy, no jutro, trzeciego. Yy, więc yy, trzeci, zero ósmy, czternasta trzydzieści live'ik wlatuje, yy, więc no fajny będzie live'ik. Będziemy z Minecraft Miasta i tak dalej. Jeszcze zobaczymy, o czym to będzie. A na ten moment ja się z wami żegnam i narka!